Nie takie zakończenie, jak, jak, jakbyś sobie tego życzył, jakbyś sobie wymarzył, ale no tak się zdarza w sporcie.
No tak, no sport to nie tylko zwycięstwa i porażki. Sport to też, kurczę, no kontuzje, no i wyniki no contest. No, jestem mocno zawiedziony tym. Bardzo się cieszyłem, że będę walczyć z Bykiem i Byku to samo e, podzielał moje zdanie. E, no dosłownie, no przytulaliśmy się, jak się dowiedzieliśmy, że sobą walczymy i tak samo zbiliśmy sobie piąteczkę, obiecaliśmy sobie, że damy zajebistą walkę. No i wyszła lipa niestety.
Ale to chyba trzeba do tego wrócić, chyba trzeba zrobić tą walkę jeszcze raz.
No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, nie? No wiadomo. E... Sport jest sportem, aczkolwiek no, ja wyznaję jedną zasadę tutaj w Gromdzie, no nie robię rewanży, tak? Więc no, mimo że ta walka jest zakończona no contest, no to no, trzymam sztywno swoje zasady.
To może gdzieś, gdzieś indziej.
Znaczy, pytanie, czy, czy gra jest warta świeczki, czy jest sens, no po prostu, no co, życie biegnie dalej, no i my musimy po prostu temu sprostać i, i jakoś działać po swojemu.
Jasne. Mocno zachowawczo walczyliście, było widać, że macie oboje szacunek do, do swoich umiejętności, tam nie było podpałki e, przysłowiowej, mówiąc kolokwialnie, i, i co, tak, taki był plan na cały pojedynek.
Tak, dokładnie. No plan był na szachowanie się, na sportową walkę i no wiedziałem, że Byku ma mocne argumenty, wiedziałem, że mocno bije, technicznie bije. E, no Byku też wiadomo, no, to jest finalista turnieju Gromda, e, no ja jestem czempionem, e, no i siłą rzeczy, no przez to, że mamy respekt do siebie, do swoich umiejętności, tak to wyglądało. No i, i wydaje mi się, że to mogło się podobać, aczkolwiek no szkoda, że, że, że tak wcześnie się skończyło.
Sporo walk stoczyłeś w swojej karierze w różnych e, formułach. E, powiedz, to pierwszy raz taka sytuacja?
Pierwszy raz taka sytuacja, że, że walka zakończona no contest. No tak, no myślę, że no około stu pięćdziesięciu walk w mojej karierze będzie łącznie, może więcej, no ale powiedzmy plus minus we wszystkich formułach. Pierwszy raz takie coś, no kiedyś musiało to się zdarzyć.
Zobaczymy cię na kolejnej edycji?
To się okaże. Ja generalnie wiem o tym, że jestem zawodnikiem, podejmuję wyzwania i chcę te wyzwania zawsze, wyzwaniom zawsze sprostać i dlatego właśnie no, moje wielkie niepocieszenie dzisiejszą e, walką.
Jasne. Mimo tego, jak się walka zakończyła, szacunek i, i lecimy oglądać finał.
Dokładnie, lecimy oglądać finał. Dzięki, pozdrawiam wszystkich.
Gromda. Krwawy piątek już siódmego maja. Kup pay-per-view na gromda kropka T V.